Spojrzenie wiary na Kościół prowadzi do przyjęcia z poddaniem prawdy i z pragnieniem łaski od Boga. Bo ważniejszy jest urząd od urzędnika, ważniejsza jest posługa od posługującego. Od czasów Chrystusa Pana mamy już ponad 200 osób, które sprawowały urząd papieski, a urząd trwa. I Pan Bóg swoje sprawy przeprowadza poprzez ludzi świętych i marnych, takich, jakimi są. Osobista ułomność jest osobistą stratą, lecz posługa zlecona przez Chrystusa sprawia, iż sprawowanie tej posługi co do łaski jest ważne. Dlatego przy spojrzeniu wiary na przykład na urząd papieża człowiek ratuje własną wiarę. Jednym z błędów jest utożsamiać człowieka z jego posłannictwem, posługą. Na przykład chory dla siebie lekarz może być dobrym doradcą, jak przywrócić komuś zdrowie. Wartość lekarza nie bierze się z jego osobistej kondycji zdrowotnej. I w Kościele potrzebne jest spojrzenie wiary na posługę papieską, aby się umocnić w wierze. I trzeba pamiętać, że papież jest tylko posłannikiem Jezusa, by reprezentować Jego interesy, czyli miłość zbawczą do ludzkości.
A skoro tak, to posługa może być wykonywana nawet marnie. Ale Chrystus trwa. Jak to w polskim przysłowiu, dłużej klasztora niż przeora. I ludzie mijają, dzieło pozostaje. Indywidualność niepowtarzalna życia jest na osobisty użytek, osobiste uświęcenie. Dlatego nie wolno lekceważyć siebie ani drugiego. Natomiast trzeba mieć świadomość uczestnictwa w rzeczach niezwykłych, w rzeczach boskich, do których człowiek jest zaproszony. Ułomność człowieka nie może zniszczyć dzieła Bożego. Jak to jeszcze inni mawiają, że Pan Bóg pisze prosto na krzywych liniach. I każdemu z katolików rzymskich potrzebne jest zatroskanie o papiestwo i o wspomaganie papieża, aby nauczanie papieskie, czyli wieczne, odchrystusowe, mogło być przekazywane bez zakłóceń. Na urzędzie papieskim zasiadali różni ludzie, czasami nawet bardzo marni, ale żadnemu z nich nie udało się, nie zrobił tego, by zakłócić wiarę i źle nauczać co do dogmatu. Za osobiste wyczyny odpowiada każdy człowiek sam. A oprócz tego jeszcze będzie odpowiadał za wierność posłudze, do której został stworzony i posłany. Człowiekowi zaś wypada mieć spojrzenie wiary, bo ono ratuje od rozpaczy, rezygnacji, osłabienia. Człowiek nie zwątpi, w zwątpienie nie popadnie, gdy będzie nad wszystkim widział Boga, do którego należy ostatnie wiążące słowo. Bóg zbiera człowiecze ułomności i cierpienia, dodaje łaskę i wykorzystuje wszystką sytuację, w której człowiek istnieje. Pan Bóg wykorzysta i cierpienia, i krzywdy, i ofiarną miłość człowieka. Wszystko to jest brane przez Pana Boga pod uwagę.
To jest takie hartowanie człowieka i przysposabianie go do przyjęcia daru wiecznego. By przyjąć dar wieczny, trzeba się do tego usposobić, nabyć właściwości, umiejętności znalezienia się przed Bogiem w wieczności. I tą szkołą przysposobienia do bycia u Boga jest praktykowanie miłości ofiarnej, posłuszeństwo Bogu i na wszystko spojrzenie wiarą, zawierzeniem Bogu, zaufaniem i ofiarnym uczestniczeniem w krzyżu, który dany jest. W ten sposób człowiek uratuje siebie. A ratując siebie, będzie z niego społeczna użyteczność, ponieważ nikt nie żyje dla siebie, a światło na przykład świecy nie jest dla niej samej. Tak i świętość, i pokuta, i uświęcanie się bliźniego ma wpływ na bliźnich, na ludzi wokół. I o to trzeba prosić Pana Boga i o to się modlić, by nie dać się zniszczyć okolicznościom nikczemnym, trudnym, by nie dać się zgorszyć, by nie dać się zniszczyć swojej linii życia, które jest zadaniem wiodącym do zbawienia. Kto ma wiarę czynną, ten ma odporność na tak zwane zgorszenia. Zgorszenie oznacza upodobnienie się do gorszego. Po co się upodabniać do gorszego? Każdy człowiek ma swoje posłannictwo i własne dziedzictwo od Boga. I ku temu trzeba zmierzać konsekwentnie, czerpiąc siły do wierności. Wieża Babel jest kontynuacją dziedzictwa grzechu rajskiego, kiedy to ludzie, wyzwoliwszy się samowolą z objęć i opieki Pana Boga, postanowili kroczyć drogą przez siebie wymyśloną. Tym razem chcieli znak sięgający nieba, aby być w porozumieniu i w dalszym ciągu w niezależności, oczywiście pozornej, w niezależności od Boga. Dlatego dla potęgi własnej zaczęli budować wieżę z wypalanych cegieł.
I ze smoły zamiast zaprawy murarskiej. Dziwne. Smoła nie jest spoiwem dla materiału budowlanego, czyli już u samego początku błąd. To jest znak ich błędu poznawczego i myślowego i dziedzictwo tej wieży ma swoją kontynuację w rozmaitych pokoleniach i przestrzeniach na ziemi, kiedy ludzie chcą żyć bez Boga, przeciwko Niemu i sobie wystarczyć. Tak było na przykład w okresie żydowskiego komunizmu. Tak jest teraz w okresie tak zwanej Unii Europejskiej. Wybudowali sobie gmaszysko, które przypomina niedokończoną budowlę wieży Babel. I wszystkie te ludzkie zamysły mają smutny kres, tak jak rozsypująca się Unia Europejska, czyli struktura ateistyczna wroga moralności. A Pan Bóg nie pozwala z siebie kpić i nie dozwoli na swobodny grzech zgorszenia. Dlatego jak budowniczowie wieży Babel nie mogli się porozumieć, tak również destruktorzy Półwyspu Europejskiego też coraz mniej się porozumiewają ze sobą, bo egoizm największą siłą jest i każdy myśli o swoim i o sobie. Być może Ziemia przeżyje jeszcze wiele takich sytuacji, kiedy trzeba będzie przyjąć zasłużoną klęskę, by nie przyjąć zasłużonego piekła za grzechy nieodpuszczone, nieodpokutowane, za grozę marnego życia. Opowiadanie wieży Babel ukazuje, jak ludzie chcieli być niezależni i sobie wystarczać. Ponieważ sprawcą chcenia i działania jest Pan Bóg, to i Bogu można przypisać to, co się dzieje. Wiemy, że różnorodność języków bierze się z izolacji i niepokonanych odległości.
Wyizolowane społeczeństwo przez setki lat ma zupełnie inny język od narodu daleko stamtąd. Natomiast nie w brzmieniu języka sprawa, lecz w brzmieniu serc człowieczych, w tym, czy ludzie chcą widzieć Boga, pamiętać o Nim i prosić Go o łaskę. Tego trzeba. Człowiek potrzebuje jednomyślności w Bogu i z powodu Boga. W przeciwnym razie będzie w nim duch rywalizacji, przemocy i niepodporządkowania. Zgubi człowiek wtedy ducha służebności, a rozkróluje się i będzie chciał dysponować innymi i decydować o nich jako najmocniejszy spośród wielu. Duch wieży Babel ma różne oblicza, różne sposoby zaistnienia na przestrzeni dziejów. Zawsze jest to rezultat grzechu, jakiegoś samoupodlenia, kiedy Pan Bóg ludziom nie imponował, a sobie nie wystarczali, dlatego próbowali zbudować coś nadzwyczajnego, co by ich przekroczyło i im służyło. I trudno nawet zrozumieć, co miałoby z tego być, bo tylko prawda jest prosta. Fałsz i kłamstwo są wielorakie, niezrozumiałe, sprzeczne wewnętrznie i nie do obrony. Ucząc się woli Bożej w życiu Twoim, chciej mieć decyzję, by do Boga przynależeć i z Bogiem być. Chciej czegoś takiego, by Bóg był dla Ciebie szczególnością całkowitą, jedyną i nieodzowną. Jeśli w swoim myśleniu intronizujesz Boga na najwyższość Twoich wysiłków, uniżysz się przed Nim i będziesz oczekującym łaski, to doznasz też i wypełnienia łaską, która Cię będzie prowadziła do ocalenia. Brak jedności z Bogiem i posłuszeństwa Bogu czyni ludzi tak różnymi i rozbieżnymi, że między nimi będzie tylko wojna i pochodne wojny w skali mikro i makro.
By tak nie było, trzeba pamiętać, że tylko jeden duch Boga żywego może ludzi ocalić. Gdy więc ty i wielu wokół ciebie będziecie mieć wspólny zamysł wynikający z przyjętej woli Bożej, będzie pokój, będzie miłość, a na końcu zbawienie.